Witam serdecznie w kolejnym filmie. <clears throat> Troszkę zmotywowany ilością pytań i jednym komentarzem robię dzisiaj filmik w związku ze storczykiem orchideą Dendrobium nobile. I głównie też dlatego, że to jest dobry moment na to, żeby prowokować tą roślinę do zakwitnięcia. To mój egzemplarz. Mały on nie jest, ma dopiero 4 lata. Kupiony, jeśli dobrze pamiętam, kupiony został na targach botanicznych jako 20-centymetrowa roślina z dwoma albo z trzema pseudobulwami, z czego jedna miała może 5 cm, największa miała 20 i kilkoma kwiatami. No i po 4 latach widać, jaki on jest. To są zeszłoroczne pseudobulwy. Najwyższa ma około 45 cm wysokości. I teraz tak, jeśli chodzi o to, w czym rośnie, rośnie w korze oczywiście, jak większość, jak wszystkie storczyki praktycznie. Przy czym ja dużo znalazłem komentarzy i dużo było opinii na temat tego, żeby sadzić go w podłoże podobne do tego, w którym powiedzmy hodujemy phalaenopsisy, czyli tę drobniejszą korę, nawet z mieszanką perlitu, skały wulkanicznej czy włókna kokosowego. Aczkolwiek ja po swoich doświadczeniach, bo przyznam się, że już jedno dendrobium kiedyś zabiłem, <clears throat> ja po swoich doświadczeniach posadziłem go w grubszą korę. Ona jest dedykowana zazwyczaj pod na przykład cymbidium, jeśli dobrze pamiętam. To jest większa frakcja, takie 5-6 cm. Nawet i zdarzają się kawałki takie 8 cm. Ja wtedy wymieszałem to z perlitem rzeczywiście i z skałą wulkaniczną. Przesadzam go co rok albo co dwa. W tym roku, w zeszłym roku był przesadzany, więc będę go przesadzać dopiero za 2 lata, bo to podłoże naprawdę wolno się rozkłada, jak jest duże. I to też jest storczyk, który nie potrzebuje ciągle mokrego podłoża, więc ta kora dłużej zachowuje swoje właściwości. To tak, pierwsza rzecz. Druga rzecz, <clears throat> stanowisko. Jak wiecie, ja mam mieszkanie bardzo nasłonecznione, wszystkie okna, całe dwa, wychodzą na stronę południową, więc słońce jest praktycznie od 5 do 21.
I rozgraniczam mu tylko porę mokrą, porą suchą, może tak to nazwiemy. W okresie wrzesień, kwiecień, oczywiście stoi w domu, przy tym też właśnie dużym oknie salonowym, <clears throat> podlewane średnio raz na dwa, raz na 3 tygodnie. To zależy wszystko od tego, jakie macie warunki w domu, jak szybko to podłoże będzie przesychać, którego oczywiście podłoża przeschniecie, jak duża jest to roślina. Moja, jak widzicie, no mała już nie jest, więc podlanie raz na 2 tygodnie to jest u niej takie minimum, aczkolwiek jeżeli nie często się zdarza, w zeszłym roku i w tym się zdarzyło, że podlanie raz na miesiąc mu starczyło, bo podłoże miało podłoże długo wilgotne, a one nie lubią zbytnio mokrego podłoża przez dłuższy czas. Są skore wtedy do gnicia korzeni, więc to trzeba akurat uważać. Moim zdaniem lepiej go przesuszyć nawet w zimie, niż zrobić mu dobrze, a potem niechcącego zabić. Więc tak naprawdę w okresie wrzesień, kwiecień nic takiego, raz na 2 tygodnie, raz na miesiąc czasami mi się zdarzy go podlać, zrobiłem dożywki. On sobie stoi, pseudobulwy, które wypuszcza przed wrześniem, czyli w okresie letnim, one sobie rosną, dojrzewają całą zimę. No i czekamy do wiosny. Wiosna, która jest, więc tutaj się zaczyna cała filozofia tego, żeby doczekać się kwiatów. A mówię tu i mam na myśli tu szczególnie różnicę temperatur. <clears throat> Kwiecień jest najlepszym momentem dla mnie, według mnie, na to, żeby sprowokować go do kwitnienia. <clears throat> A w prosty sposób, jeżeli już nie ma u Was przymrozków, w ciągu nocy oczywiście i macie możliwość, to bierzecie dendrobium, zanosicie na zewnątrz i czekacie na rezultaty tak naprawdę. To jest bardzo proste. Różnica temperatur między nocą a dniem, <clears throat> między nocą a dniem, przepraszam, mam lekką chrypę, wystarczy do tego, żeby dendrobium zawiązało pąki kwiatowe, a różnica tak naprawdę może być niewielka, wystarczy, że w nocy będzie 5-6 stopni, a w ciągu dnia będzie 12-13, to już wystarczy całkowicie. One co prawda wytrzymują spadki temperatur do zera, czasami -1, ale teoria, nie wiem jak się ma z praktyką, bo ja tego nie próbowałem. Zawsze pilnuję, żeby było chociaż +1 na zewnątrz, jak on stoi na dworze. Jeżeli zapowiadają 0 czy poniżej -1 nawet, to ja go zabieram tak czy inaczej do domu, nawet jeśli to jest kwiecień.
I to tyle. Jeśli chodzi o podlewanie w okresie tym teraz powiedzmy kwietniowym, jak go wystawicie, to go przesuszamy i to dosłownie, konkretnie. Ja zawsze robię tak, że jak go podlewam, to powiedzmy w sobotę, to ten tydzień jeszcze siedzi w domu, żeby ta podłoże lekko zdążyło przeschnąć. Jak temperatury już na to pozwalają, to tydzień po podlewaniu wynoszę go na zadaszony taras, on tam spokojnie miesiąc wytrzyma i nie podlewam go tak długo, aż nie zobaczę pąków kwiatowych zawiązanych. Zawiązanych to ciężko powiedzieć. Nie zobaczę pęknięć na łodydze w miejscach, gdzie będą pąki kwiatowe. A czemu nie tak łatwo? I tu Wam tłumaczę. Pąki kwiatowe zawsze wychodzą na najmłodszych pseudobulwach, chociaż oczywiście zdarza się, że i te dwu-, trzyletnie mi zakwitają. Sporadycznie jednym, dwoma kwiatami, ale najbardziej obfite będą kwitnienie miały te, które wypuścił w zeszłym roku. Zawsze między liśćmi, w kąciku, zobaczycie, po około tygodniu, dwóch powinny już na pseudobulwach pojawić się takie zgrubienia. I czekacie dalej. Jeżeli te zgrubienia zaczną rosnąć i zaczną pękać, ja wtedy zaczynam go delikatnie podlewać. W sensie oczywiście podlewać, czyli mam tu na myśli, że namaczam. 10, 15, góra 20 minut w wodzie z odżywką. Ale dalej go trzymam na zewnątrz, ponieważ zdarzyło mi się w zeszłym roku tak, że z kilku tych oczek, które wychodziły, zamiast wyjść kwiaty, wyszły mi nowe pseudobulwy. A podejrzewam, że jest to ten sam problem z temperaturami, co w przypadku Dendrobium Bereoda, że zbyt szybka zmiana temperatury z takiej chłodniejszą na ciepłą po prostu powoduje to, że z tych pąków zamiast wyjść kwiaty wychodzą nam po prostu jakby nowe rośliny. Więc ja tak naprawdę trzymam go na dworze tak długo, aż one nie pękną na tyle, że widać rzeczywiście, że tam są pąki kwiatowe i w tym momencie zabieram go do domu. Można oczywiście zostawić go w ogrodzie, ale ja nauczony błędem sprzed 2 lat zabieram do domu. Błąd jest taki, że nie wiem, co te kwiaty mają sobie, ale strasznie uwielbiają je ślimaki. W momencie, kiedy miał pąki kwiatowe i te kwiaty zaczęły się otwierać, to 2 lata temu zaczęły go atakować w takiej ilości ślimaki, że połowę pąków po prostu mu zjadło. Ja nauczony tą niewiedzą I pewnie po części błędem. Teraz zabieram go do domu w momencie, kiedy te nabrzmiałe pąki pękają, widać, że wychodzą z nich pąki kwiatowe, czyli przed kwitnieniem, a potem jak już jesteśmy pewni, że nie wyjdzie nam z tego nowy keik, tylko kwiaty. Kwitnienie w okolicach miesiąca. <clears throat> Oczywiście plus minus zależy to od temperatur, bo jeżeli maj będzie niezbyt ciepły, a w domu macie powiedzmy chłodny w okolicach 20-21 stopni w ciągu dnia i powiedzmy te 18-19 w nocy, to to kwitnienie może się oczywiście przedłużyć. Jak postawicie na bezpośrednim słońcu, szybciej przekwitnie, jak będzie w półcieniu, oczywiście będzie dłużej kwitnął. Ale tak czy inaczej te 2-3 tygodnie macie murowane. Z każdego takiego pąka u mnie wychodzą po 3-4 kwiaty. 3-4 kwiaty. Kwiaty są wielkości połówki banknotu 10-złotowego, więc naprawdę on ma gigantyczne te kwiaty. Wbrew pozorom tego, co można kupić w marketach jako pierwsze swoje dendrobium nobile. One mają te kwiaty, ale mają mniejsze. Ja zauważyłem, że one z wiekiem, jak są coraz starsze, te kwiaty też są coraz większe. I tak jak kwit go kupiłem, ale nie pachniał, to teraz zapach ma po prostu obłędny. Ciężko mi go opisać. <clears throat> Powiedzmy w skrócie słodkie perfumy, ale nie duszące, przyjemne, słodkie perfumy. Trochę cytryny, trochę wanilii, trochę pomarańczy, no i znajomi się nawet doszukali, więc sama ilość kwiatów tak naprawdę jest oszałamiająca, a zapach jeszcze w ciągu dnia, jak jest wilgotno w mieszkaniu, to jeszcze się po to potęguje, więc naprawdę efekt jest murowany. Co po kwitnieniu? Tak naprawdę nic. Jak on zaczyna przekwitać, zaczyna zrzucać pąki, co tak naprawdę dzieje się, najczęściej zaczyna kwitnąć już z początkiem maja, początek czerwca. Najczęściej koniec maja już rozkwita i tak do końca czerwca najczęściej ma te kwiaty. Ja też staram się, już są upały i już czerwiec jest taki gorący, trzymać go w domu, bo ja mam w domu jednak chłodniej, zwłaszcza sypialnię, żeby przedłużyć mu to kwitnienie. I jak już zaczyna przekwitać, te kwiaty opadną, z powrotem ląduje na ogrodzie, ale wtedy już gdzieś w miejsce cieniste, pod jakieś drzewo, pod jakiś krzak. I on tam po prostu sobie, że tak powiem, żyje i wegetuje aż do września, października, w zależności od pogody. I oczywiście go tam raz na tydzień, raz na dwa podleję dodatkowo z odżywką. No chyba że padają często deszcze, to wtedy nawet do niego nie idę. Przed przeniesieniem do domu sprawdzam tylko, czy nie ma szkodników. Najczęściej szkodnikami będą ślimaki w podłożu, ale to wystarczy tak naprawdę całą doniczkę wsadzić wodę na 10-15 minut i ślimaki wyjdą, <laughs> delikatnie rzecz mówiąc. Wełnowców nie miałem ani razu na nim, jakoś się go nie imają, chociaż falenopsisy 2 lata temu były wszystkie zaatakowane i wełnowcami, i tarcznikami, i nawet się wciorniastek zdarzył, to on stał obok, nic go nie ruszyło, tak samo i tarczniki. Więc po części uważam, że to jest po prostu roślina nie do zdarcia. Jeden z tych storczyków, który jest dość łatwy w uprawie. Może nie kwitnie tak często jak te nasze pospolite falenopsisy, ale nawet jak nie kwitnie, to taki krzak, jak widzicie tutaj, nawet z częścią pseudobulw, tak jak ta, która ma już tak naprawdę 2 lata, ale został jeden liść, robi swój efekt. A właśnie, pseudobulwy. <clears throat> Pseudobulwy, które są starsze niż rok, najczęściej jak mają już 2 lata, zaczynają zrzucać liście, tak jak tu widzicie. To jest pseudobulwa z zeszłego roku. Ona kwitła. Podejrzewam, że ona zakwitnie w tym roku jeszcze raz, bo nie ze wszystkich kącików ona w zeszłym roku wypuściła kwiaty, więc jest szansa, że ona ponowi kwitnienie, ale już zaczyna zrzucać liście. To jest pseudobulwa, która można liczyć, że w tym roku już będzie miała trzeci rok. Został jej tak jeden liść na samym szczycie. I broń Boże, takich pseudobulw nie obcinamy, chyba że zaschły. Jeżeli nie zaschły, to jest idealny magazyn i wody, i składników pokarmowych dla rośliny. Najstarszą pseudobulwę, jaką mam, ona jest tej wielkości, to jest ta, którą kupiłem w momencie, kiedy on kwitł 4 lata temu. Ona od 4 lat jest taka. Była łysa, do dzisiaj jest łysa, nie wypuściła ani jednego keika. Po prostu sobie jest. Więc jak sobie jest, a roślina widocznie ją potrzebuje, ja nawet nie tykam. Co jeśli chodzi jeszcze o rozmnażanie? Są dwie możliwości. Obydwie sprawdzone moim zdaniem przeze mnie i świetnie się sprawdzają. Albo podział dużej rośliny rozrośniętej, tak jak ta. Ale pamiętajcie o tym, że im bardziej rozdzielić tą roślinę, to to kwitnienie będzie oczywiście obfite na jednej pseudobulwie, ale wyobraźcie sobie 40 pąków, 40 kwiatów na jednej pseudobulwie, takich pseudobulw macie 4 czy 5. Po prostu macie takie 4 długie, 40-centymetrowe palmy obsypane kwieciem. Wow. Można to rozdzielić, ale ja wolę, jak on jest taki krzaczasty w jednym miejscu. Druga kwestia, uciąć pół starej pseudobulwy, powiedzmy te 30 cm, obciąć jeszcze na pół, powiedzmy po 15, jakieś naczynie z wilgotnym mchem, na to położyć te dwie pseudobulwy, przykryć pokrywką, czy nawet folią, zrobić dziurki i czekać. Pseudobulwa sama w sobie oczywiście korzeni już nie puści, ale jest duża szansa, że ona z kącików tam, gdzie miała liścia, nie wypuściła nigdy żadnego kwiata, wypuści nam nowe keiki. Więc to też jest sposób na rozmnożenie. Oczywiście dłuższy i nie zawsze się uda, aczkolwiek mi się 3 lata temu udało, umałem jedną pseudobulwę, która akurat przekwitła, położyłem po prostu na mokrym mchu i wypuściła. <clears throat> Roślinę też bardzo fajnie można hodować nie w doniczce takiej stojącej, ale spektakularny efekt jest w momencie, kiedy swobodnie mamy możliwość na przykład ją powiesić. Ona wtedy dendrobium z reguły te swoje pseudobulwy ma tendencję do tego, że jak je wypuszcza, to one się lubią wyginać i przewieszać. Więc to też jest jakiś sposób. No niestety u nas co prawda takie trzymanie i hodowla wiszących czy łupinach od kokosa czy skrzynkach jest dość problematyczna, jeśli chodzi o wilgotność. Ja się też w sumie ostatnio za dużo filmów naoglądałem z innych krajów, gdzie storczyki normalnie rosną w lepszych warunkach, jeśli chodzi o wilgotność i temperatury. I mi się po prostu marzy coś takiego, no ale myślę, że no fakt, dla chcącego nic trudnego można się posiłkować nawilżaczami, ale też nie każdy oczywiście ma miejsce. Czyli podsumując, w tym momencie, jeżeli macie dendrobium, najlepiej wystawić na taras. Ja nie przyzwyczajam go. Siedział w domu prawie tydzień. Od wczoraj tak naprawdę z dnia na dzień wystawiłem go na zewnątrz, więc dla niego też to jest jakiś szok temperaturowy. Ale ja zawsze tak co roku robię, jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło, żeby on z jakiegoś powodu zaczął w ten sposób chorować. Ja myślę, że to też przyspiesza fakt tego, że on szybciej wchodzi w ten swój stan, wejdzie w swój stan kwitnienia. Podlany tydzień temu akurat trochę bryła korzeniowa mu obeschła, więc wylądował wczoraj na tarasie. Myślę, że mamy trzeci tydzień kwietnia. Ja myślę, że za 2 tygodnie zaczną już się pokazywać pierwsze pęknięcia i z końcem maja już zakwitnie. Ja oczywiście dziękuję za obejrzenie filmu. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to albo prosiłbym o zostawienie komentarza pod filmem, ewentualnie wiadomość prywatna. Zachęcam oczywiście do subskrypcji mojego kanału i żegnam się z Wami miło. Miłego popołudnia. Hej!